Mighty Witch, I want a cool skin, but only have these.
Put them in the pot, and magic will do its business. <laughs> Not so fast. First toss a coin for your witch, and then take your prize.
Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym materiale mam dla Was przygotowanego takiego skina. Jeśli chcecie go wygrać standardowo, oglądacie film do końca, zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, kto tego nie robi, oraz komentarz. Ja jestem na SkinClubie, wbijajcie widzowie w pierwszym w opisie, bo macie dziesięć procent do wpłaty. Także serdecznie Was zapraszam. E, możecie sobie wpłacić każdą metodą płatności, wystarczy, że klikniecie tutaj doładuj i macie naprawdę wszystko. Jest PayPal, PaySafeCard, są skiny, jest Blik, e, są nawet kryptowaluty, także serdecznie Was e, do tego zapraszam. A ja nie przedłużam i zacznijmy sobie może od jakiejś bitwy. Mamy zadyszkę bitwę, to sobie wiedźmy e, dla trzech osób, może akurat coś mi fajnego poleci. No gościu trafił za dwanaście M cztery, także już raczej e, pograne. Chyba żeby mi poleciała kosa, ale wiadomo, że przy takich kwotach ze skrzynki raczej możliwe to nie jest. No i gościu sobie tutaj już zgarnie, bo trzydzieści pięć centów zostało. No okej, no gratulacje dla ziomeczka, coś tam sobie zgarnął. I zobaczmy sobie z ciekawości najlepsze dropy, bo jak wiecie na SkinClubie macie tutaj, e, właśnie to, co ludzie trafiali. I zobaczcie, jakie tutaj lecą itemy. Coś niesamowitego. Chciałbym też coś takiego mm, upolować, byłoby naprawdę, e, naprawdę fajnie. Dobra, mamy dwieście pięćdziesiąt siedem dolców. E, doszło sporo nowych skrzyneczek, dlatego sobie otworzymy M cztery. Nie, otwórzmy sobie tego, e, Majora i mm, to jest skrzynka na małym procencie, dlatego na razie jedną otworzymy. A może akurat kosa, tutaj macie wszystkie procenty, e, wypisane, może się uda na, na jakimś tam malutkim procencie trafić. No, z tego co widzę, niestety nie, jest Glock za osiem dolców. Dobra, no tą skrzynkę sobie zostawimy. E, o, mamy bitwę za trzydzieści siedem dolców, to wiecie, jak widzę bitwę droższą, to do niej wbijam, nie ma co, e, tutaj. No wiecie, jak ja jestem, widzowie, widzę coś drogiego, to w to wchodzę, rozdaję wam często też drogie skinki, także mam nadzieję, że to docenicie łapeczką w górę, e, i jakimś tam komentarzykiem miłym. No i jak obejrzycie film do końca, to też jest naprawdę dla mnie bardzo ważne. Okej, no jak na razie prowadzę, zobaczymy, jak będzie dalej. Tutaj on miał lepszego skina. E, no i napiszcie, widzowie, w komentarzu, e, czy lubicie Skin Cluba, czy graliście na nim. Jeśli tak, napiszcie, jaki tam jest wasz ulubiony skin, co wam, e, naj-, najlepiej dropło, jak wam najlepiej dropło. A ja, widzowie, tą bitwę wygrywam o trzy dolarki i zgarniam sobie sześćdziesiąt do mojego ekwipunku, także bardzo, bardzo mnie to cieszy. Cały czas trwa event Halloween. E, no i zobaczcie, ja już tutaj mam siedemnasty poziom i na osiemnastym, e, mam tutaj skrzynkę z butterflyami, dlatego bardzo, ale to bardzo ciężko będzie mi ją odblokować. Brakuje mi tysiąc osiemset czterdzieści dziewięć. No zobaczymy, czy się uda. E, jeszcze dziewięć dni zostało, to w sumie... W sumie może. No zobaczymy, dobra. Przejdźmy sobie tutaj do skrzyneczek jakichś innych, mm, nie tych, które wyszły. A otwórzmy sobie skrzyneczkę Purple Rain i razy dwa za trzy dyszki. Zobaczymy, co poleci. E, i liczymy może na jakąś koskę. Okej, no jest U S P, jest Mac, no dramat, tragedia. Bo jedenaście dolarków tylko. Dobra, przejdziemy sobie z tym na upgrader. Mamy sporo itemków, to zaznaczmy sobie tak. Mm, dwanaście, cyk, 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 okej. trzydzieści pięć dolków i na razy dwa na takiego Famasa w stanie Factory New i dajmy lewą stronę. Fajnie by było, gdyby to siadło. I już widzę, że... Hamuj! Kurde, już widzę, że niestety się nie udało. I dwieście piętnaście dolców na koncie. Jest troszkę straty, ale jest kolejna bitwa, widzowie, która kosztuje czterdzieści dwa dolce. Wbijamy w to, wbijamy. Mam nadzieję, że po raz kolejny uda mi się oskubać tego ziomeczka. E, no jak na razie prowadzę bardzo ładnie. Oj, co ja zrobiłem? Wszedłem, jego najlepszy drop to trzysta dolców. E, no mój na pewno droższy. Okej, jak na razie prowadzę zdecydowanie. Ale teraz zaczynają się te droższe skrzynki. E, no i liczył, liczyłbym na kolejne takie mm, droższe rzeczy. Okej, no jak na razie jest git. Wiadomo, że mogłoby być lepiej i czasami jak jeden skin wyleci drogi, mm, no to jest po, mm, po bitwie i jest ona przegrana przeze mnie, ale jak na razie jest dobrze, chociaż teraz ta wupka, e, mu poleciała. O, mamy kartela w stanie Factory New, to jest bardzo dobra informacja dla mnie. Jeśli nic drogiego mu nie poleci, to prawdopodobnie to wygram, ale musi mu nic drogiego nie polecieć, a wiecie, jak to czasami wygląda. Mm, no w ostatniej skrzynce może się wszystko tutaj zmienić. O kurczę, poleciało mu dziesięć dolców. No wydaje mi się, że jesteśmy blisko siebie. O kurczę, no nie wiem, nie wiem. Zobaczmy. Jak na razie sporo prowadzę i wygrywam o jednego dolara, widzowie. O jednego dolara i zgarniam dziewięćdziesiąt jeden dolców. Let's go, let's go. Bardzo ważna to była bitwa w kontekście tego, ile będę miał na koniec pieniążków, bo w tym momencie, e, mam fajny proficik. Dobra, sto siedemdziesiąt dwa dolce. Otworzyłbym sobie jakąś droższą skrzynkę, której dawno w sumie nie otwierałem. I otworzę sobie Skin Club God skrzynkę. Zawsze to wpadnie siedemnaście duszków.
E, a może coś poleci, może jakaś kostka, no wiadomo, procenty są tutaj małe, ale zawsze idzie coś fajnego, myślę, że upolować. E, no i zobaczymy, co będzie tym razem. I co my tutaj ma... Jezus Maria! Widzowie, myślałem, że będzie ten karambit. Jest digielek za trzydzieści osiem. Nie ma tragedii, ale mogło być lepiej. I wiecie, co sobie zrobimy jeszcze? Mm, czekajcie, zobaczę bitwę, bo jak ja widzę, że jest bitwa, to zawsze wchodzę sprawdzić. Przepraszam, że tak mi laguje. To... Dobra, znowu czterdzieści cztery dolce i znowu z tym samym ziomem. Wbijamy sobie do niego i go niszczę. Wbijamy do niego i sobie go niszczę. Czekajcie, bo mi zamula strasznie strona, e, znaczy internet, ale dobra, już jest wszystko git, wchodzimy i wygrywamy z ziomeczkiem. Mam taką nadzieję, e, w głębi serca, żeby on mnie tutaj nie oskubał i będzie dobrze. czterdzieści cztery dolce, ładnie, skaucik za osiemnaście. Zobaczymy, co będzie dalej. O kurczę, mu poleciało lepiej i teraz... Let's go! Let's go, widzowie, gucik za sto siedemdziesiąt cztery dolce. No i dziękuję, dobranoc. Sprze- Albo dobra, nie będę wszystkiego sprzedawał. Mam, widzowie, czterysta ponad dolarów. Coś pięknego, ale zupgrade'ujmy sobie te tańsze itemki. Cyk, hop, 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 hop. Mm, a to jeszcze sobie więcej zaznaczmy. pięćdziesiąt dolarów. Polećmy na razy pięć, jako że tak fajnie dało. I dajmy znowu lewą stronę. Może akurat się uda. Byłoby to coś pięknego i tak jestem na ogromnym proficie. No nie, no niestety się to nie dokręci, ale dobra, sprzedam wszystko, żeby nie przegrać. I mamy trzysta osiemdziesiąt dziewięć dolarów. Coś pięknego, widzowie, coś pięknego. Jest jeszcze bitwa za trzy dyszki, to sobie wjedziemy. Dzisiaj taki odcinek z bitew. Jeśli chcecie więcej takich, oczywiście dajcie znać, widzowie, w komentarzu. Yy, no i zobaczymy, co będzie teraz. Cyk, cyk, cyk. No on lepiej, no raczej on to zgarnie, chyba że poleci coś niesamowitego. No nie, dobra, gratulacje, w końcu coś musiałem przegrać, ale nic się nie dzieje. trzysta pięćdziesiąt dziewięć dolarków na moim koncie i... Dobra. Kto nie ryzykuje, nie pije szampana, motto życiowe. dwieście dolarków skrzynka. Proszę, proszę, żeby było coś dobrego. Jeśli będzie profit, kończymy film. Jeśli nie, no to otworzymy jeszcze raz. No i jest M cztery, było blisko A W P Meduzy, sto osiemdziesiąt siedem dolarów. Wiecie co? Nie ma tragedii, dlatego sprzedam i otworzę jeszcze jedną taką skrzynkę. E, no i napiszcie, widzowie, co sądzicie o takich materiałach luźnych. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie Meduza. Znowu leci ta M cztery. Dobra, ja już sobie ją zes-, zostawię i sprzedam ją sobie. Albo nie, zostawię w ekwipunku i zobaczę, czy nie ma jeszcze jakiejś bitwy może przypadkiem drogiej. Eee, no nie, dobra. Zostawiam to, jest fajny proficik, jest bardzo ładna M cztery za sto osiemdziesiąt siedem dolców. Dziękuję Wam za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.